Dzień dobry, dzisiaj pierwszy film z cyklu Praca z Librusem. Zaczniemy od logowania się do konta rodzica. Wchodzimy na Librus Rodzina. Wpisujemy swój login, który dostaliśmy na kartce ze szkoły. Tutaj mamy informację dotyczącą loginu rodzica oraz jednorazowe hasło do konta rodzica, a także login ucznia. On jest bardzo podobny do loginu rodzica. Dopisuje się tylko małą literkę U jak uczeń. No i odrębne jednorazowe hasło do konta ucznia. Zacznijmy sobie od konta rodzica. Wpiszemy login, następnie hasło, które otrzymaliśmy ze szkoły. Możemy, tworząc własne hasło, używać małych literek, dużych literek, cyfr i znaków specjalnych, ale nie mogą to być literki polskie. Klikamy zaloguj. No i przy pierwszym logowaniu jeszcze raz musimy podać obecne hasło, czyli to jednorazowe otrzymane ze szkoły. Następnie dwukrotnie wpisujemy nowe własne hasło oraz podajemy własny adres mailowy. Ja użyję takiego 10-minutowego, ale tutaj właśnie swój adres mailowy, <clears throat> który będziemy wykorzystywać do kontaktów z Librusem, będziemy tutaj mogli sobie wpisać. Następnie wpisujemy swoje imię i nazwisko. Tutaj domyślnie jest wpisane imię i nazwisko dziecka, ale możemy zmienić je na własne oraz potwierdzić zapoznanie się z regulaminem. Warto go sobie przeczytać, klikając na słowo tutaj. Ja już to zrobiłem wcześniej, dlatego teraz zaznaczam, że się zapoznałem i przechodzę dalej. Jestem już zalogowany do mojego konta. Mam tutaj już wiadomości. Na pewno mam pierwszą wiadomość od administratora i tutaj jakaś inna, druga wiadomość się również pojawiła. W związku z tym mogę przeczytać taką wiadomość i po przeczytaniu tej wiadomości ona już nie będzie wytłuszczonym drukiem zaznaczona, tylko takim cieńszym. Zmniejszyła się też liczba wiadomości do odczytania. Są tutaj też ogłoszenia, miejsce, gdzie widać zadania domowe, wszystkie wpisy w terminarzu, dane dotyczące frekwencji naszego dziecka oraz ocen. Jeżeli komuś to ten widok nie odpowiada, można wybrać widok alternatywny.
Jest tu nieco inny układ. Ja natomiast preferuję widok domyślny, dlatego wrócę sobie do niego. I mamy tutaj jeszcze kilka ważnych informacji. Mamy szczęśliwy numerek. Codziennie jest inny numerek wylosowany. Mamy historię logowań, dane naszego ostatniego logowania i informacja dotycząca tego, kto jest zalogowany. W tej chwili jest tu imię, nazwisko i dopisek rodzic. Do góry mamy jeszcze kilka opcji do wyboru. Ja przejdę do ustawień i powiem o kilku nieoczywistych, ale ułatwiających pracę rzeczach. Możemy wpisać alias. Alias to będzie nasza nazwa zamiast tego cyfrowego loginu i tutaj możemy wpisać tylko i wyłącznie małe litery, liczby oraz znaczki małpka, kropka i myślnik. Wpiszę sobie teraz swój alias i klikam zmień. Od tego momentu mogę się logować nie za pomocą tego numerycznego kodu, tylko za pomocą aliasu, czyli takiego zamiennika. Mogę tutaj też zmieniać swoje hasło, to wtedy, kiedy ktoś niepowołany na przykład wejdzie w posiadanie hasła do mojego konta, to mogę sobie tutaj zmienić to hasło. No i hasło musi zawierać co najmniej 8 znaków, musi zawierać cyfry lub znaki specjalne oraz małe i duże litery. To są trzy takie warunki, które muszą być spełnione. Dalej możemy tutaj uzupełnić, jeżeli wcześniej tego nie zrobiliśmy, możemy uzupełnić swoje imię, swoje nazwisko, swój adres mailowy i jeżeli chcemy otrzymywać powiadomienie mailem o nowych wiadomościach, to możemy zaznaczyć tutaj taką opcję tak i wtedy każda nowa wiadomość, która trafi do skrzynki Librusa, będzie wysyłała takie powiadomienie na nasz adres mailowy, że taką wiadomość dostaliśmy. Jeżeli ktoś chciałby sobie użyć nowego systemu wiadomości, to też może tutaj to zaznaczyć. Ja zostanę przy tym tradycyjnym. Potwierdzam zmiany przyciskiem zmień i dane zostały poprawione. To tyle, jeśli chodzi o logowanie do konta rodzica.